Gorące, chrupiące, smakowite żeberka. To bardzo proste. Potrzebny będzie duży zamykany grill i żeberka. Na przykład tyle. Najpierw ściągam błonę i dzielę na porcje, wedle uznania. Przyprawiam solą, pieprzem, czosnkiem mielonym, ostrą papryką i tymiankiem. Obsypuję żeberka przyprawami i wstawiam do lodówki na jeden do trzech dni. Po tym czasie opiekam je solidnie na grillu i w tej postaci zawijam w papier do pieczenia i aluminiową folię. Pakunki wracają na grilla o temperaturze sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu stopni na około dwie godziny. Po tym czasie są tak miękkie, że kości z łatwością wychodzą, a mięsko jest smakowite i ma przypieczoną chrupką powierzchnię. I to wszystko bez żadnych dodatkowych sosów. Szczegóły wykonania znajdziesz na całym filmie, który wkrótce ukaże się na moim kanale. Serdecznie zapraszam do subskrypcji, by nie pominąć.